Hej, czołem. Dzisiaj temat związany z tym, że śmiercionośny wirus znowu atakuje. Znowu zacznie się pajacowanie i tutaj taki znak zapytania. No, mam nadzieję, że znowu pajacowanie się nie zacznie, ale u niektórych po prostu pajacowanie ze śmiercionośnym wirusem się yy, nadal nie zakończyło i nadal w niektórych miejscach jest kabaret. Yy, możecie napisać w mailu albo na, możecie napisać do mnie w wiadomości e-mailowej. Maila do, do mnie macie w opisie pod tym filmem. Czy u Was nadal gdzieś w jednostkach stosują, jest jakiś kabaret związany z, z, ze śmiercionośnym wirusem? Bo ja Wam przedstawię taką historię i to jest takie, tak na dobrą sprawę, nawiązanie do tego, co się działo w wojsku i być może jeszcze w niektórych jednostkach się dzieje. Słuchajcie, ostatnio no jakieś tam drobne przeziębienie mnie dopadło, moją żonę też dopadło lekkie przeziębienie. Znaczy ona miała troszkę tam gorsze, jakiś tam kaszel, jakieś pierdy, nie? Ale pojechaliśmy do lekarza pierwszego kontaktu, kontaktu, umówiliśmy się. Ja tam w sumie byłem przy okazji, bo y, aż tak jakoś to przeziębienie mnie nie, mnie nie męczyło. Ale żona jak weszła do, do lekarza, to pierwsze pytanie od tego znachora, można powiedzieć. Pytanie pierwsze, czy pani się szczepiła? Ja pierdzielę, jakie to ma znaczenie, czy ty się szczepiłeś, czy nie, czy nie szczepiłeś. Zaraz dojdziemy też do tych, do tych szczepień, jakie jest moje podejście, bo też nie jestem jakimś tam przeciwnikiem szczepień. Uważam, że nie, niektórzy powinni się szczepić, ale też uważam, że nie wszyscy. I pierwsze pytanie lekarza, czy pani się szczepiła? Nie to, jakie są pani objawy, co panią boli, czy dupa, czy, czy ręka, czy co innego, tylko od razu pierwsze pytanie, czy pani się szczepiła? Nie, nie szczepiłam. To wiecie, co gość zrobił? Wysłał moją żonę od razu do apteki, żeby sobie wykupiła test na COVID i że pielęgniarka ma jej zrobić test na COVID. I on dopiero będzie ją badał. Co to za standardy? Co to za standardy są? Nie wiem, dla mnie to jest, dla mnie to jest dziwne. Ja uważam, że przychodzę do lekarza z problemem, lekarz powinien mnie leczyć. Powinien mi, mi dać receptę. A nie, że wykup sobie pani COVID, test na COVID, jak, i dopiero po teście to ja dopiero podejdę do pani, nie? A jakby i oczywiście wyszedł test negatywny, ale sam fakt, że musiała zapłacić za jakiś durny test. No to jest niepojęte chyba dla mnie w tym momencie. Czyli co, no będziemy teraz testowali każdego na... Nie, pan się najpierw przetestuje na kowida, na srida, na piździda i na inne gówna i dopiero, dopiero będziemy leczyć. Bo ja nie wiem, czy pan ma H I V-a, czy pan ma AIDSa, czy co pan ma innego.
No kabaret, kabaret jakich mało po prostu. I, i dopiero zaczynamy leczenie. No ja, ja wchodziłem po niej, to mówię do niej, dobra, daj mi ten test, jak ten znachor będzie, wygoni mnie, żebym kupił sobie test, to nie będę wydawał pieniędzy, bo mam to w głębokim poważaniu, wezmę twój, pokażę, że nie mam kowida, nie? Taki, taki myk chciałem zrobić, ale ode mnie już nie chciał. Jakoś tam mnie, jakoś do mnie podszedł, że przebadał mnie normalnie, chociaż też od razu pierwsze pytanie było takie, że czy pan się szczepił, nie? No także nie, nie wiem, w niektórych, w niektórych instytucjach niektórzy lekarze nadal, nadal żyją yy, śmiercionośnym wirusem. Śmiercionośny wirus, gdzie jak szedłeś do Biedronki, to się potykałeś o trupy leżące na chodniku. Nie? Pamiętacie to, nie? Przecież każdy to przeżył. W drodze do Biedronki kilka razy musiałeś się potknąć o zwłoki leżące na chodniku. No taki był to śmiercionośny, yy, śmiercionośny wirus. Także no kabaret, kabaret nadal trwa, lekarze, lekarze zamiast leczyć, to najpierw wysyłają cię na testy na COVID. A jakby się okazało, że ten COVID jednak jest? No to co? No to yy, w kaftan bezpieczeństwa, karetka, izolacja i, i co? I umieramy w szpitalu na oddziale zakaźno-przyrodniczym? Kabarety. Dobra, a teraz Wam powiem, jakie jest moje podejście do yy, tych szczepień i przypomnijmy sobie kabarety związane z wojskiem. Jak to, jak to było obchodzone z wojsk, w wojsku nadal z tym, z tym śmiercionośnym wirusem, z tymi szczepawami i, i preparatami, które nakazywano przyjmować również żołnierzom. Moje podejście do szczepień jest takie, że osoby, które są narażone na jakiegoś wirusa, jak najbardziej powinny się zaszczepić. Gdybym ja zachorował na jakąś chorobę i ta choroba by spowodowała, że bym był no, w stanie ciężkim, wylądował gdzieś w szpitalu, to oczywiście wziąłbym preparat i sobie strzelił. No, jakoś trzeba się ratować. A skoro jakaś choroba nie wywiera na mnie jakiegoś yy, skutku, że muszę wylądować w szpitalu i mam problemy z oddychaniem czy coś innego, no to po co mi się szczepić na to? Zwłaszcza gdy Najwyższa Izba Kontroli skontrolowała preparaty i okazało się, że nie, niektóre preparaty mogą wywoływać jakieś tam dziwne, yy, dziwne dolegliwości. Niektóre szczepionki okazały się po prostu trefne. Wadliwe szczepionki, tak. Nik, nik, nik wykazał, że kilkaset tysięcy pacjentów mogło otrzymać trefne, wadliwe szczepionki. I później, tak samo jak ja, tak samo jak wy pewnie, dowiedzieliście się, że niektórzy ze, z waszych znajomych, albo ze znajomych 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 i tak dalej, doznali na przykład nagłego zatrzymania akcji serca. I pytanie, szczepiłeś się? Tak, ta osoba się szczepiła.
Niedowłady kończyn, problemy z wydolnością, udar czy, yy, czy na przykład utrata, utrata wzroku. No takie, takie z brzegu szybkie przykłady, nie? Takie z brzegu szybkie przykłady, że osoby, które się szczepiły dziwnym trafem, nie wszystkie oczywiście, ale niektóre miały jakieś poważne dolegliwości. Ja preparatu nie przyjąłem i czuję się bardzo zdrowy. Żadnych, żadnych problemów ze zdrowotnością nie, nie miałem. Oczywiście jakieś tam yy, drobne przeziębienia i tak dalej, sezonowe przeziębienia oczywiście były, ale, ale, jak, ale nie potrzebuję przyjmować preparatu, który jest podejrzany. Wolę przejść chorobę, która nie, yy, na, na mój organizm nie ma wpływu jakiegoś poważnego, niż ryzykować przyjęcie podejrzanego preparatu. Także to jest to. I powiedzcie mi teraz tak, czy znowu zaczną się cyrki w związku z tym, że śmiercionośna choroba wraca? No nie wiem, przecież mamy wojnę na Ukrainie, no to już śmiercionośną chorobę powinni ten schować do szafy, a nie to, a nie, bo ta, ta, ten, yy, wojna na Ukrainie powoli wygasa, bo tam już, tam już nie ma, nie ma takiego yy, zapotrzebowania, żeby o tym gadać, bo już Rusek zajął swoje terytorium, Ukraina nie ma czym się bronić, Amerykanie nie chcą ich, im pomagać, no już troszkę temat ucichł. No mamy oczywiście temat związany z problemem w Izraelu, z, ze strefą Gazy. No ale jeżeli temat ucichnie, to co? Inwazja kosmitów, czy znowu wrócą te, wróci te pajacowanie? Przypominam, że w wojsku, nie wiem jak jest yy, we wszystkich, czy we wszystkich jednostkach już temat kowida umarł śmiercią naturalną, czy może nadal jest pajacowanie w związku z tym, że nie za, nie przyjąłeś preparatu, to nie dostaniesz awansu, nie dostaniesz nagrody. No debilni dowódcy jednostek tak robili. I ja mam pretensje oczywiście do tej pory, do tych wszystkich debilnych dowódców jednostek, że nie dawali awansów, nie dawali nagród, przymuszali do brania preparatów, przymuszali do niekorzystnego rozporządzenia swoim zdrowiem. Bo mimo że ja nie chciałem wziąć preparatu, to musiałem, bo jak nie wezmę, to nie pojadę na kurs, nie będę mógł się rozwijać, nie dostanę nagrody, nie dostanę awansu i tak dalej. Ci wszyscy idioci powinni być rozliczeni oczywiście z tego wszystkiego. A czy zostali rozliczeni? Chyba nie. Chyba nie. A ta banda oszołomów pisowskich, którzy byli yy, wspomagani przez oszołomów peowskich, eseldowskich i z tych z, z kotłowni tak samo. Przecież pisowskie pomysły były yy, wspierane przez wszystkie inne partie. Chyba Konfedera- chyba Konfederacja tego debilizmu tylko nie, nie wspierała, ale nie jestem pewien. Być może tak było. Bez znaczenia, nie? Ale no, debilne pomysły pisowskie typu y, robienie szpitali tymczasowych, w których nikogo nie ma, typu, że lekarze mają nie leczyć, typu, że nie wchodzimy do lasu, bo wiewiórki nas ugryzą i zarażą nas srowidem. Albo zamykanie cmentarzy, albo inne krety, kretynizmy, zamykanie przedsiębiorców, którzy otwierają swoje, yy, no, swoje firmy, a nie chcą się zamykać. Albo ci debilni policjanci, którzy latali. Znowu policjanci będą idiotami i w mózg im powiedzą, jest zarażenie, będziemy zarażać, teraz macie ludziom wlepiać znowu mandaty. Macie chodzić w kagańcach. I znowu ci tępi policjanci wyjdą na miasto? Pamiętajmy o tym, co się działo i piętnujmy tych kretynów, którzy to wprowadzali i wyciągajmy wnioski na przyszłość. Bo tak, wydaje mi się, że tak nie może być. Że jakieś oszołomstwo, że jakiś lekarz, który jest jeszcze w dwudziestym wieku, on ma tysiąc lat i on się boi kowida i on teraz wszystkich pacjentów wysyła na, na, na testy i póki nie masz testu, on nie będzie cię leczył. No tak to wygląda. No ch- chyba, chyba, coś, chyba coś jest nie tak. Chyba coś jest nie tak. Albo leczymy, albo nie leczymy ludzi, a nie testujemy. Na debilizm totalny, wtórny. Po co, po co ja mam sprawdzić człowieka? Nie, nie, Boże, boję się, od razu, od razu na testy wysyłamy. I w jednostkach wojskowych też ten debilizm panował, totalny. Poważni ludzie, pułkownicy, generałowie bawili się w cudowanie. Nie wstyd wam teraz? Dobra, słuchajcie, dajcie znać w komentarzach, czy też mieliście, na, czy nadal spotykacie się z tym y, covidowym debilizmem gdzieś w życiu codziennym, czy w jednostkach wojskowych nadal jest problem z tym, że a musisz przyjąć osiem dawek, kurde, i jeszcze za kolegę osiem w drugą rękę, bo ten nie przyjął, to ty na, na dwie ręce po osiem dawek będziesz przyjmował i będziesz super zdrowy wtedy. Czy nadal to jest, czy nadal nie jest? Dajcie łapę w górę na koniec, jeżeli materiał Wam się podobał, napiszcie swoje zdanie na ten durny temat według mnie, wyciągnięty z, <laughs> z czterech liter. Yy, a jeżeli macie ochotę wesprzeć rozwój kanału, to oczywiście zapraszam na sklep, koszulki, bluzy z motywem wojskowym, patriotycznym, yy, kursy online'owe, kursy praktyczne. Można się zapisać, skontaktować. Grupy zorganizowane, mile widziane. A na dzień dzisiejszy to wszystko, także dzięki. Cześć i czołem.